Cześć, tu Michalina. Witajcie na kanale Mi Yoga Class. Dziś mam dla Was 7 ćwiczeń na wzmocnienie mięśni core. Ćwiczenia są tak zaprojektowane, że zaczynamy od tego o niskiej intensywności i kierujemy się ku wysokiej do ćwiczenia siódmego, także nie potrzebujesz się dodatkowo rozgrzewać. Mam nadzieję, że filmik Ci się spodoba i trafi do Twojej codziennej rutyny. Koniecznie daj mi znać w komentarzu, co sądzisz o filmie, subskrybuj mój kanał, a jeśli chcesz mi podziękować za praktykę, postaw mi kawę, a link znajdziesz w opisie pod filmem. I pierwsze ćwiczenie, zaczynamy. Do pierwszego ćwiczenia połóż się na plecach, wydłuż plecy, ustaw miednicę w neutralnej pozycji, kość łonowa w linii z mostkiem, stopy niezbyt blisko pośladków, aktywne centrum ciała i unieś biodra w górę. Przesuń prawą stopę delikatnie w lewo i unieś lewą nogę. Może być ugięta w kolanie albo prosta, to jest trochę łatwiejsza opcja. Myślisz prawy pośladek, poklep go, jeżeli czujesz, że ci nie pomaga tutaj, no tu gra pierwsze skrzypce i zaczynasz odpychać się prawą nogą i zaczynasz delikatnie opuszczać i unosić biodra. Nie musisz być wysoko, zobacz, że ja jestem dość nisko na macie, cała moja klatka piersiowa jest na macie. I myślę prawy pośladek, prawy pośladek. Całą prawą stopą się odpycham. 4, 3, 2, 1. Zmieniam nogę, lewa stopa na matę, prawa noga w górę. Trzymam prawą i lewą stronę miednicy w tej samej linii i pulsujemy. Aktywujemy lewy pośladek. Niech nam się obudzi. Oddychamy. Silne centrum ciała. 4, 3, 2 i 1. Nie kończymy, odkładamy prawą stopę. Jesteśmy w pozycji niskiego mostu ponownie. Obie stopy uziemione, lędźwia wydłużone i rozciągamy prawy nadgarstek. I teraz jesteś w tej wysokości biodrami i nie pulsujemy góra, dół, góra, dół, tylko pulsujemy w górę, w górę, w górę. Więc jest to nieco mniejsze pulsowanie, ale bardziej intensywne dla pośladków. W górę, w górę, oddychasz. I rozciągamy lewy nadgarstek, ściągając palce lewej ręki w dół. Górę, górę, górę. 4, 3, 2 i 1. I powoli opuszczamy plecy, kręg po kręgu na matę. Pięknie. I zostań na plecach, przechodzimy do ćwiczenia drugiego. W ćwiczeniu drugim skupimy się na mięśniach skośnych brzucha. Unosisz nogi w górę, jeśli dasz radę. Jeśli nie, możesz stopniowo budować to ćwiczenie i zaczynasz ze stopami na macie. Też twój wybór.
Nogi w górę, kolana są nad biodrami, nogi nie będą zmieniać pozycji. Splatamy ręce z tyłu na głowie, obejmij głowę ramionami, głowa jest jak w koszyku, lędźwie blisko maty, wdech i z wydechem w górę. Odrywasz obie łopatki, jeśli dasz radę, ściągasz dolne żebra do centrum ciała i wdech w dół. Wydech w górę i wdech w dół. I budujemy to ćwiczenie, dodając kolejne opcje. Wydech w górę. I sięgasz lewym ramieniem wzdłuż tułowia i sięgasz tym lewym ramieniem w stronę przodu maty. Starając się nie odkładać lewej łopatki, ręka na głowę, wdech w dół. Wydech w górę i prawe ramię. Sięgasz na przód maty, prawe ramię wzdłuż tułowia, ręka na głowę, wdech w dół. Wydech w górę. Dodajemy. Sięgamy lewym ramieniem tak jak poprzednio i prostujemy prawe ramię w łokciu, sięgając na wysokości prawego ucha. Trzymamy, trzymamy. Ręce na głowę, wdech w dół. Wydech w górę. Prawe ramię wzdłuż tułowia, lewe ramię prostujemy w łokciu, trzymamy. I ręce na głowę. I wdech w dół. Dwa ostatnie razy dodamy jeszcze coś. Wydech w górę. Lewe ramię wzdłuż tułowia, prawe ramię proste i teraz delikatnie tylko skręcamy mostek w lewą stronę i sięgamy tym prawym ramieniem do lewej łydki albo gdziekolwiek w górę po skosie na lewo. Trzymasz, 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 czujesz mięśnie skośne. I wracamy, ręce na głowę, wdech w dół. I ostatni raz wydech w górę. Prawe ramię wzdłuż tułowia, lewe ramię prostujesz, skręcasz mostek delikatnie w prawo, prawa łopatka nad matą i sięgasz lewym ramieniem. Trochę jakby do prawej łydki. Trzymasz, trzymasz. I wracasz. Wdech w dół. Pięknie. Rolujemy się w górę. I przechodzimy do ćwiczenia trzeciego. Ćwiczenie trzecie zaczniemy w klęku podpartym. Zwróć uwagę, że moje kolana są stosunkowo blisko nadgarstków, co daje mi lepszą kontrolę ustawienia miednicy oraz lędźwi. Także zbliż kolana w stronę nadgarstków. Nadgarstki mam pod barkami. Staram się trzymać kręgosłup w neutralnej pozycji. I wydłużamy lewą nogę do tyłu. Na razie niech palce lewej stopy zostaną na macie. Aktywujesz lewy pośladek i unosisz lewą nogę do momentu, w którym czujesz, że zaczynasz zapadać się w lędźwiach. Tak naprawdę nie ma znaczenia, jak wysoko tą nogę uniesiesz. Chcesz poczuć pracę lewego pośladka i nie chcesz wyginać lędźwi. Stabilizujesz mocno mięśniami core.
I jak już to mamy, wyciągamy prawe ramię do przodu. Prawe ramię jest w linii prawego ucha, odpychasz się lewą ręką i prawym kolanem i trzymasz. Trzymasz. Oddychasz. Trzymamy. Budujemy silne mięśnie core, tą stabilizację tutaj kręgosłupa. Trzymasz. Jeszcze dwa oddechy. I rozluźniasz. I druga strona. Znów zacznijmy po kolei. Prawa noga do tyłu. Staramy się panować nad tym, co się dzieje z naszą miednicą i lędźwiami. I unosisz prawą nogę do momentu, w którym czujesz, że zaczynasz przechylać miednicę. Prawy pośladek jest aktywny, lewe ramię do przodu. I odepchnij się też tym lewym kolanem i tą prawą ręką, żeby tu nie osiadać w tej pozycji. Aktywuj mięśnie brzucha i trzymaj. Uszy nad barkami. Szyja jest częścią kręgosłupa, niech wszystko będzie w jednej linii, jeśli dasz radę. Oddychasz. 4, 3, 2 i 1. Rozluźniasz pięknie. Moment oddechu, możesz usiąść na piętach. I przechodzimy do ćwiczenia czwartego. Ćwiczenie czwarte również zrobimy w klęku podpartym. Tym razem wyzwanie będzie polegać trochę na czymś innym. I znów zbliżasz kolana w stronę nadgarstków, tak jak przed chwilą w poprzednim ćwiczeniu, uszy nad barkami i wysuwasz lewą nogę do tyłu. I tym razem nasze mięśnie core będą nas stabilizować w dynamiczny sposób, ponieważ będziemy poruszać tym lewym biodrem. I znów unosisz lewą nogę nie za wysoko, żeby nie zapadać się w lędźwiach, trzymasz centrum ciała aktywne i odwodzisz lewą nogę na lewo, odkładasz delikatnie stopę, a raczej lewy paluch, wracasz do centrum i przenosisz lewą nogę na prawą stronę i dotykasz paluchem. I znów na lewo i na prawo. I zauważ, że ten ruch, który wykonuję, wcale nie jest duży, bo jeżeli zacznę robić większy ruch, to zacznę poruszać całym tułowiem. A ja chcę mieć tułów stabilny, ruch w lewym biodrze, silnie pracują moje mięśnie core, odpycham się też tym prawym kolanem, ramionami. Pięknie. Powtarzasz, powtarzasz. I na koniec zostajemy z lewą nogą na lewą stronę. Może uniesiesz tą lewą nogę i trzymasz. Trzymasz.
I rozluźniasz. Klęk podparty, prawa noga do tyłu. Znów aktywuj mięśnie brzucha. Prawy pośladek aktywny, unosisz prawą nogę i odwodzisz prawą nogę. Na prawo dotykasz i przywodzisz do centrum. Na lewo. Prawo i lewo. Prawo i lewo. Staramy się nie ruszać tułowiem. Pępek jest cały czas skierowany w dół do maty. Nic tu się nie zmienia. Powtarzasz prawo, lewo. Możesz wolniej, szybciej. To nie ma znaczenia. Budujesz aktywne centrum. Zostajemy na prawo. Próbujemy unieść tą nogę. Trzymasz. Palce skieruj do maty. I rozluźniasz. Pięknie. Moment oddechu też dla nadgarstków, bo trochę już był obciążony. Możesz zrolować, rozluźnić. I tymczasem przechodzimy do ćwiczenia piątego. Ćwiczenie piąte to pozycja delfina, więc nadgarstki odpoczywają, jesteśmy na przedramionach. Przedramiona na macie, spleć ręce w koszyk, podejdź kolanami w stronę łokci, silne mięśnie core i z wydechem wypchnij biodra w górę. Głowa wisi w powietrzu, plecy są bardziej w pionie niż nogi. I samo to, że jesteś w tej pozycji, może stanowić już wyzwanie dla Twoich mięśni core. Dlatego możesz nie dodawać tej opcji, którą za chwilę Ci pokażę. Albo jeśli chcesz, unosisz lewą nogę tylko do wysokości biodra i wykonujesz dokładnie ten sam ruch, co w poprzednim ćwiczeniu. Odwodzisz na lewo, przywodzisz do środka. Odwodzisz na lewo, przywodzisz do środka. I ten ruch jest równolegle do ziemi. Wszystko inne stabilizuje względem tego ruchu w lewym biodrze. Prawa noga jest aktywna. Lewo, prawo. I wracamy, odkładamy lewą nogę, unosimy prawą. Trzymasz wszystko stabilnie i odwodzisz na prawo, przywodzisz do środka. Już czujesz ramiona na pewno. Jeszcze 3 razy. Jeszcze 2 razy. I jeszcze raz. Odkładasz prawą nogę, odkładasz kolana na matę i moment oddechu przed ćwiczeniem szóstym. I ćwiczenie szóste rozpoczynamy w pozycji deski. Trzymasz centrum ciała aktywne, uwaga na miednicę tutaj, nadgarstki pod barkami i zaczynamy wędrować rękami w stronę stóp, na sam tył maty. Przysiadasz wysoki przysiad i wędrujesz z powrotem do pozycji deski. I to może być całe Twoje ćwiczenie. Powtarzasz, idziesz do stóp Łokcie na uda, po czym ręce na matę i przechodzisz do deski. I tak w kółko. Albo jeśli chcesz i chcesz dodać sobie większe wyzwanie, to przechodząc do deski, zatrzymujesz się tutaj, odkładasz kolana, deska z kolanami na macie, aktywne łopatki i 3 razy uginasz łokcie. 3, 2, 1. Kolana w górę, deska i idziesz z powrotem. Wysoki przysiad. Ręce na matę. Idziesz, idziesz, idziesz. Deska. Chcesz, to opuszczasz kolana. Trzymasz wszystko aktywnie i 3 razy łokcie. 3, 2, 1. Kolana w górę i idziesz w stronę stóp. Spróbujmy jeszcze wspólnie 2 razy. Możesz wykonać to ćwiczenie jeszcze kilka razy więcej niż my wykonujemy na filmiku, jeśli chcesz czegoś więcej. Ok. Pięknie. I przechodzimy do ostatniego ćwiczenia siódmego. Ćwiczenie siódme zaczynamy w niskim wykroku, w którym lewa noga jest z przodu. I tutaj będzie to dość duże wyzwanie, bo będziemy przechodzić przez wszystkie rodzaje deski, czyli deskę na przedramionach, boczną deskę w różnych opcjach. Także dostosuj to ćwiczenie do siebie, nie musisz wykonać wszystkiego od razu, także buduj tą siłę w ciele stopniowo, żeby nie zrobić sobie krzywdy. I zaczynamy w niskim wykroku, można unieść ramiona w górę, wydłużyć boki ciała, wdech. I z wydechem prawa ręka idzie na matę. Boczna deska zmodyfikowana, lewa noga na tył maty. Możesz być tu z lewą stopą na macie, jeśli chcesz, albo lewa noga w górę. I teraz przechodzisz na drugą stronę i znowu lewa ręka na matę. Możesz położyć lewe kolano na macie i prawa noga na tył maty i zmodyfikować deskę, albo jeśli chcesz i masz na to przestrzeń, przechodzisz do deski bez kolana na macie, czyli lewa ręka, przechodzisz na zewnętrzną krawędź lewej stopy i prawe ramię w górę. Lewy nadgarstek jest pod lewym barkiem. I teraz słuchaj uważnie, przechodzimy do bocznej deski na prawym przedramieniu. Czyli odstaw prawe przedramię, przenieś stopy na zewnętrzną krawędź prawej stopy i pilnuj tej prawej strony talii, centrum aktywne, odepchnij się tym prawym przedramieniem i przechodzimy do deski na przedramionach. Pięknie, staram się mieć miednicę w linii z barkami.
I kolejne wyzwanie, możesz spleść ręce w koszyk, jeśli chcesz, tak jak do delfina, bo zaczynamy iść stopami w stronę łokci, przechodząc do delfina. Kolana ugięte, plecy wydłużone. Trochę jak odpoczynek. I opuszczasz kolana na matę. Niski wykrok. Znowu lewa noga do przodu. Powtórzymy na tą samą stronę jeszcze raz, czyli w sumie dwa powtórzenia na każdą ze stron. Możesz zrobić więcej, możesz podzielić to ćwiczenie na kilka opcji. I prawa ręka na matę, boczna deska, lewa noga na tył maty. Łapiesz oddech, przygotowujemy się do bocznej deski na lewą stronę, czyli lewa ręka na matę. Przenosisz się na zewnętrzną krawędź lewej stopy, prawa stopa na lewej. Trzymasz wszystko aktywnie, lewa łopatka stabilna, nadgarstek pod barkiem. I prawa boczna deska na prawym przedramieniu, prawe przedramię, przenosisz stopy i zawsze można trzymać się też lewym ramieniem tutaj, jeżeli jeszcze nie masz tej wytrwałości i siły tutaj w tej pozycji. I deska na przedramionach. Oddychasz. Uszy nad barkami. Możesz spleść ręce w koszyk i podchodzimy stopami w stronę łokci, delfin. Jak odpoczynek. I poczuj się w tej pozycji w porównaniu z tym, co było na samym początku. I kolana na matę. Biodra w górę i prawa stopa do przodu. Zaczynamy nasze powtórzenia na drugą stronę. Niski wykrok, wdech, ramiona w górę i wydech, lewa ręka na matę i zmodyfikowana boczna deska. Prawa noga na tył maty, możesz mieć też nogę w górze, jeśli chcesz. Prawe ramię w górze, lewy nadgarstek pod lewym barkiem. I przenosimy się prawa boczna deska, może bez kolana na macie. Staramy się trzymać tutaj naszą postawę ciała również. Można spojrzeć w dół, jeżeli nie jesteś w stanie złapać równowagi. Lewe przedramię na matę, przenosisz stopy, patrzysz w dół, jeśli potrzebujesz. I deska na przedramionach. I delfin. Możesz spleść ręce w koszyk. Duży oddech.
I kolana na matę. Ostatni raz, chyba że chcesz więcej powtórzeń. Prawy niski wykrok, wdech, ramiona w górę. Oj, lewa boczna deska, lewa ręka na matę, prawa noga na tył maty, pięknie. I przechodzimy prawa boczna deska bez kolana na macie, być może. Prawa łopatka Cię trzyma, poczuj, że jest stabilna, poczuj, jakby była przyssana do klatki piersiowej. Staramy się nie wypychać żeber do przodu. I deska na lewym przedramieniu. Trochę wieje. <laughs> Okej. I deska na przedramionach. Delfin. Podchodzisz stopami. 3 duże oddechy. I powoli kolana na matę. I brawo dla Ciebie za wykonanie tych 7 ćwiczeń dla mięśni core. Mam nadzieję, że te 7 ćwiczeń Ci się podobało. Jeżeli poczułaś niedosyt, zawsze możesz je powtórzyć. Jak również pamiętaj o tym, że siłę mięśni core buduje się stopniowo, także daj sobie czas na to, żeby wzmocnić ciało. Koniecznie daj mi znać w komentarzu, które z ćwiczeń było dla Ciebie najlepsze, które Ci się najbardziej podobało, albo być może które stanowiło dla Ciebie największe wyzwanie. Czekam na Wasze komentarze. Zostaw łapkę w górę, postaw mi kawę, jeżeli chcesz mi podziękować za dzisiejszą lekcję. <laughs> Link znajdziesz w opisie pod filmem. I do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!